Dzień dobry, moi mili, oczywiście z nami dzisiaj jest Alberto Cwajtak aka Dzik. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, to jestem ja. Dzisiaj będziemy majestikować.
Haha, ale ty chłopie też nie wiesz, co cię tutaj czeka. Czeka cię przeróżne wyzwania. Będziesz, chłopie, musiał odwalać takie rzeczy, o których ci się nigdy nie śniło.
Słyszałem, coś mi mówiłeś, ale jedyne co wiem, że będę miał przekichane, to już wiem. Boję się trochę, dlatego jestem dzisiaj uzbrojony aż po same zęby. Nie odpuszczę tego łatwo.
Kupiłeś to specjalnie pod odcinek?
Tak, pewnie.
A dobra, ale słyszałem, człowieczku, że masz dla mnie jakiś prezencik, także zanim przejdziemy do głównego odcinka, pojedziemy po prezencik. Jeżeli chcesz taką furę lub taką za darmo, to zarejestruj się z moim kodem na serwerze Majestic i sprawdź koniecznie opis filmu. Dołączając także do mojej rodzinki w grze, w której gramy razem z Dzikiem i Kaciosem, zyskujesz dostęp do gotowych furek. Także zacznij grać już teraz, mając super start dzięki nam. A jeżeli nie wiesz, jak to zrobić i chcesz ze mną zagrać, to posłuchaj. A ty oczywiście, widzu, możesz ze mną zagrać w tym serwerze, wchodząc w link w opisie i oczywiście rejestrując się z moim kodem VANDEREK. I pewnie zapytasz, co dostajesz, bo dostajesz 50 tysięcy dolarów na start VIP Platinum na 7 dni, także się opłaca. Wpadaj do linków w opisie, a jak zapomniałeś się zarejestrować z tym kodem, to wpisz na czacie /promo spacja VANDEREK i dostaniesz tak samo tę nagrodę.
Tak, stary, musimy pojechać po serwis z autami, żebyśmy mogli ci to auto wyciągnąć. Ej, stary, Brabus policyjny G-klasa 6x6 jest poszukiwany ogólnie. Za napad na bank, chłopie.
Co ty gadasz?
Brałem udział w napadzie na bank, uciekłem po pół minuty.
Jako sam człowiek, czy z kimś?
Z Kaciejosem.
<laughs> Ale to jakby jako przez to, że jesteś u nas w rodzince, tak?
Też i przez to, że on jest w Bloods Gangu. I stary, ty jesteś w jakimś gangu?
<laughs> Ja jestem federalnym.
Aha! To chyba z tobą nie powinienem tak rozmawiać o banku.
Ty, ja się tak patrzę po ludziach, ja chłopie patrzę, każdego znam, bo każdy ma imię i nazwisko. Ale zapomniałem, że mam chłopie
Pierdzielisz.
Mark, siema. Nie mam pojęcia, skąd cię znam, ale siema.
rolę, o.
O, ale ten cię zna, no.
No widzisz, nawet oni mnie znają.
Ty stary, ale ten ogon to ja chyba wiem, skąd on pochodzi. Wyciągam
Czemu masz koronkę
Koronkę na
twoje auto.
nad głową?
Bo jestem królem.
A,
I zatrzymany na parkingu policyjnym.
Stary, jedziemy na parking policyjny.
nie mam pojęcia.
Dobra, to wsiadam do ciebie,
Nie, ja nie mam pojęcia.
Dzik, daj zdjęcie!
Shit, stary, wykryli cię, wykryli cię.
<laughs>
O!
Ale żeś mu zrobił.
To gdzie jest parking policyjny?
Ej, dobre pytanie, ty, ja nie wiem czy... Ty, ale ty jesteś chłopie w FIBie. Uwolnisz swoje auto.
Ale to właśnie będzie głupie, powiem co, że mi ukradli furę?
No.
Sorry chłopaki, ukradli mi furę, no.
Ale dawaj, może właśnie na policję pójdziemy zapytać o to.
Myślisz?
Ty, a co mamy do stracenia?
Dobra, a jak się wkopiemy, stary?
No to... Słuchaj, mamy po jabłkach ogólnie. Ja jestem poszukiwany na 150%, bo zwyzywałem jeszcze negocjatora.
W ogóle patrzę teraz na czat frakcyjny i Ethan North umieścił Adriana Psikutę na liście poszukiwanych.
No, no. <laughs>
<laughs> Oho, słod, stary.
Czy ja maskę zdejmę, bo oni się prują o tę maskę.
Ja też mam maskę, no. Ja im, stary, pokażę może legitymację FIB.
Ta, miej to przygotowane.
Ogólnie...
Co tu się dzieje, chłopie?
Co jest grane?
MRAP. Drzwi odpadły.
Ej, panie policjancie.
Słucham? A, okej. <laughs> Wszystko w porządku.
<laughs>
To mam pierwsze zadanie dla ciebie. Ja ogólnie widzę, jak ona się nazywa.
No.
Będzie trochę taki fail RP, ale wybaczcie, widzowie, to pod odcinek.
No, no, no.
Ta typiara nazywa się Kasuki. Weź do niej coś powiedz.
Dobra. Ej, Kasuki! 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 Ty, my się znamy.
Co tam?
Znamy.
O!
No.
My się znamy, słuchaj, z tego. Ty byłeś w tym UBKP?
Oczywiście.
Pamiętasz, jak normalnie lataliśmy na strefę?
Średnio. Mam Alzheimera.
Stary, ten gościu mówił o zdjęcie ze mną. Weź spojrz, że ty nie jesteś Vanderek.
Ja nie jestem Vanderek.
Mogę z panem zdjęcie?
Ja jestem Evolution. Taki nick mam na Discord.
Mogę z tobą zdjęcie?
Ale ty, stary, co ty ode mnie chcesz? Tu, z Kasuki chciałem, na bajerkę, na jakąś randewu idziemy?
Dobra, idziemy, chodź. Ty masz
Ej, no bo ja ci muszę oddać to auto, stary, bo to jest
Jest policjant, stary.
Ja już wszedłem, stary, im na cele.
Szukamy policjanta jakiegoś. Ogólnie jestem agentem federalnym FIB. Ukradli mi samochód, jest on na parkingu policyjnym. Da radę go jakoś odzyskać, czy muszę za niego zapłacić?
Nie, no nie ma takiej mechaniki, żeby dało się go.
Shit.
A pan tutaj jak wszedł?
Normalnie otworzyłem drzwi. Ja jestem z FIB-u.
To mogę pana legitymację tylko poprosić?
Pewnie, na górze, ale Jak pan może, to proszę z nami.
Stary, jest problem.
Stary, ja się podałem za FIB-owca i wyprowadziłem kadeta.
Co ty gadasz?
Tędy, tędy, tędy. O, tutaj jest Przyjaciel z FIB-u, może on pokazać odznakę.
Kadet.
Wiem, widzę, Mark.
O, witam serdecznie.
Marku, ty Bogiem jesteś?
Ciebie też kojarzę.
Nie, jestem królem, a co?
Tak, kurwa.
Mam do ciebie pytanie, bo potrzebujemy mój samochód z odholownika. Da radę go jakoś wyciągnąć, czy muszę sam płacić?
A tam macie, możecie sobie jechać odholować.
Spoko, spoko, kurwa.
Ale ona jest zatrzymana na waszym parkingu.
Możemy, stary, możemy.
Wychodźcie stąd. Panowie.
Dlaczego wychodzimy? Ja jestem z FIB.
Dobra, Tarkowski i ten.
To jest karta przetargowa. Wydaje mi się, stary, że ja wiem chyba, gdzie to jest.
Tak?
Chyba wiem, ale tam jest czerwona czaszka, więc nie wydaje mi się.
Słuchaj, auto jest zatrzymane na parkingu policyjnym. Chcemy je jakby odzyskać.
Ale które to Lamborghini zielone?
A czy ty
Jezu!
Ja was YouTube znam.
Policja.
YouTube was znam.
Dobra, chodź, stary, oni mają wodogłowie.
A, no, oni są totalnie stary brainrotami.
Zmarnowaliśmy, stary, 5 minut czasu.
Totalnie zmarnowaliśmy ten czas.
Ej, tu jest policjant. Chłopaki, siema Korwin. Fura ci się jara jak coś, nie? Pytanie mam. Dobra, jednak nie mam. <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje dzisiaj. Hubert, pytanie do ciebie, gdzie jest odholownik?
O, to ja ci tego nie powiem.
Ej, czy ty jesteś dziki Wander?
Jest parę.
Jezus Maria, stary.
Tu się nie
Dobra, ja odpalam modulator,
Dobra, ej, Clarice.
Hej, piękna, wyskoczymy na jakieś randewu. We dwójkę, wiesz, o czym mówię. Kawa, ciasto, ty i ja. Arbuz?
Jest parę policyjnych parkingów.
A gdzie jest najbliższy?
Tutaj, gdzie giełda była kiedyś.
A gdzie była giełda?
Auto zostało zatrzymane przez policję, auto cywilne.
Weź proszę wyjdź, ja ci zaznaczę na mapie.
On ma stary 50 lat, 50 lat ma.
Mirek, no.
<laughs> On stary do ryby zara jedzie.
Dobra, dzięki mordo.
Nie ma za co.
Tylko Konfederacja.
Ty stary, a ten jeden ziomek jest z Bluetooth w ogóle, David Roy.
To jest Dylan Roy.
Ten w czerwonym, Dylan.
<laughs> David Roy.
<laughs> A ty widzisz wszystkie niki?
Tak, wszystkich, no dlatego wszyscy też widzą mój, nie?
Ej, porąbane w sumie.
Aha, stary, on nas zaprowadził, żebyśmy my odholowywali samochody.
Jezusie święty.
A u góry jest do odebrania.
Co za chłopy ty. Opłata mandatu. Łocie, panie!
O chłopie, ile masz?
4,5.
Ja mam 7,5. A opłata karna?
Właśnie sprawdzę, Tak, to właśnie to chyba.
A, to jakiś strzeżony parking. Tak, to jest tu.
Ty, kolego, czekaj, czekaj, Jak to jest, że ty masz koronkę nad głową?
No. Bo jestem królem może, wiesz, coś takiego, tego typu.
A, dobra, tak.
<laughs> Proste pytanie, prosta odpowiedź.
Tak. Czemu oni się, chłopie, czepiają o tą koronkę?
Stary, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Oni tak jakby im nagle dupę, żal dupę ściskał.
Stary pa, jak jest Charlotte.
A
Weź to nie zgadaj.
Ej, piękna, piękna! Wyskoczymy na jakiś McFlurry? Pokaż stopę.
Ty stary, tutaj siedzi ten 50-latek w tej G-klasie.
Pierdzieli.
No.
Bo może on jest chłopiec z Pruszkowa, rzeczywiście. Ja już opłacam. Ej, stary, bo auto, które ci kupiłem, zmieniło kolor.
Co ty gadasz?
Poważnie, jest na moim filmie, że było inne.
Bo to wykupiłeś moje auto.
Jak twoje?
To jest moje.
Pieprzysz.
No to jest moje. Ja je nawet pomarańczowe przemalowałem.
Poważnie? To ja mam swoje na parkingu w takim razie.
Nie gadaj.
Chyba tak.
Stary, nie wiem, zlagowało mi mózg.
Nie, ja też jestem trochę chłopie w szoku, bo to auto było niebieskie i chyba było trochę też inne. Kupiłem je chłopie za 20 koła Majestic Pointsów dla ciebie.
Co ty gadasz? Czemu taki prezent dla mnie?
No bo dodałeś mnie do rodzinki, to uznałem, że się odwdzięczę.
No i ja to auto dodam też do rodzinki. Widzowie, jeżeli będziecie chcieli pojeździć naszymi furkami, to oczywiście podajcie do naszej rodzinki.
Oj, tak, dobrze gada gość.
Siema Ferdynand Kiepski. No, dobranoc.
Jest Ferdynand Kiepski?
Nie, Ferdynand Swiss.
Aha, o ile typa chłopie.
Sofia!
Co?
Ty jesteś ta od Wojtka Goli?
Nie.
Ty, co to jest?
Los Santos Police Department, zatrzymaj się! Zatrzymaj się, Los Santos Police Department! Rzuć broń, rzuć nóż! Nie ruszaj się!
Co tu się dzieje, panie?
Siadaj.
<laughs> Ej, stary, no nie wiem, coś nagle we mnie wstąpiło, coś we mnie wstąpiło.
Właśnie nie, chłopie, jakaś dzicz.
Ej, dobra, szukam... Ty.
Nie gadaj. Pewnie mój był odholowany, chłopie, i ty myślisz, że to jest twój.
Ej, przyrzekam ci, poczekaj. Mam, mam, mam.
Czy my naprawdę 20 minut zmarnowaliśmy szukając tego auta?
Tak, bo miał chłopie, miał ikonę szarą, a nie niebieską. To jest auto, które ci sprezentuję, stary.
O, Stary.
Zobacz to.
M8.
Jakiś tuning?
Albo zwykła
Za darmo zafundujesz?
No nie, za pieniądze.
Witam.
No to nie.
A jest pan policjantem?
Ja jestem policjantem z FIB-u.
No to proszę pokazać odznakę, to będzie tuning za darmo.
Dobra.
To chwileczkę, poczekaj, już ci pokazujemy.
Dobra, już czekam.
Pokaż mu.
Pokazałem.
Dziękuję, bo jest dużo takich osób, które się podają za policję.
No nieźle.
Będzie ten tuning za darmo?
Będzie z dużą...
O, oszust, oszust.
Sam jesteś oszust.
<laughs> Ale na stacjach ktoś próbował, chłopie. Ona jest ogólnie nietunowana, zostawiam ją dla ciebie, taka jaka jest. Wziąłem niebieski kolor, bo uważam, że to taki właśnie...
Mój?
Też trochę twój i też taki BMW.
Ja lubię pomarańczowy.
Czyli mówisz, że zły wybór, czy nie zły wybór?
No spoko, loko Maroko, nie wiesz.
Powiem ci tak, to auto uczestniczyło już w jednej strzelaninie i wygrało. Nie jest może jakieś mega szybkie, ale jak na to, że jest czteroosobowe i leci 200 stary 80, to jest okej fest.
Kill ratio 1-0.
Można powiedzieć, że remis.
Co robimy?
Oj, przesiadaj się, proszę, oddaję ci ją. Dobra, stary, przekazałem transport na rzecz rodziny.
Słuchaj, teraz rodzina. A ja wchodzę w ustawienia, stary. Pojazdy, transport i dostępne od rangi, dajmy na to... Dobra, od piąteczki. Czyli widzowie, jeżeli chcecie pojeździć tymi furkami, ta tutaj ósemka będzie dla was do dyspozycji od piątej rangi. Jeżeli chcecie piątą rangę, wpadaj do rodzinki i powiedz, że kocham cię, Wander. I kocham cię, Dzik. Tak powiecie, to macie piątą rangę. Dobra, stary, pierwsze twoje zadanie, musisz upodobnić się do dealera narkołyków i zaproponować policjantowi temat.
Dobra, to patrz teraz to, co robię, patrz teraz to.
Dobra, ale...
Na środku ulicy, Transformers, znasz Bumblebee? To patrz teraz.
No.
Hop, hop.
Bum.
O chłopie, ale słuchaj, jak cię nakryją, będą chcieli cię, wiesz, już aresztować, musisz się jakoś wykręcić.
No. Dobra, może być ciężko, stary, bo większość policjantów ma kije w dupie. To pozwól, że chociaż odłożę do bagażnika moje bronie.
No dobra, ty stary, w razie czego, ja powiem, że przejmuję cię jako agent federalny.
Ale dobra. No. Dobra, to dawaj zaparkuj gdzieś, ja odłożę bronię i lecimy. Dobra, stary, powiem ci tak, trzymaj się, bo ja jadę właśnie za tym jednym policjantem i będę chciał mu oferować dragi. Przepraszam, funkcjonariuszu.
Naprawdę? O!
Ale masz, chłopie.
Sorry, stary, sorry. Przepraszam, przepraszam.
Czy to byś coś nie pomieszało?
Nie wyhamowałem, hamowałem, hamowałem, przepraszam.
Jadę, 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 jadę.
Nie, wjechał, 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 chłopie, na odholownik, tam gdzie są te samochody w garażu.
Dobra.
No tu radiolki stoją, stary, radiolki tu stoją.
Dobra, jadę za nim, pierdzielę, jadę za nim.
Dawaj, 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 to jest twój czas, to jest twój czas.
Tak.
A czy ty możesz stąd wyjechać, czy na całe zabrać?
Słuchaj, ale serio, nie musimy robić problemów. Daj mi chociaż tylko minutę, żeby przedstawić moje towary.
Nie, wyjdź.
Nie no, ale proszę cię, proszę, bo mam tutaj auto, ale nie chcesz ze mną porozmawiać?
Wyjdź. Nie chcę wyjść, albo cię zabiorę na cele, to jest teren państwowy.
Co zrobisz?
Albo cię zabiorę na cele.
Na cele? A za co? Ale tu mnie policjant wprowadził.
Przecież to cię policjant wprowadził ostatnio.
Nie, tu jest teren państwowy. A teraz stąd wyjedź.
No dobra, dobra, a gdzie się kończy teren państwowy?
Za bramą.
A w takim razie czemu na górę mogę już wjechać, a tutaj nie?
Bo na górę jest teren dostępny dla cywila, tak?
Tutaj też jest.
A mogę ci przedstawić moją ofertę?
Jak stąd wyjedziesz? Wyjedź stąd.
Zajmij mi to 5 sekund i
Pieprzam stąd, okej?
Wyjedź stąd. Wyjedź stąd, albo ci...
No to przedstawię ci swoją ofertę.
O stary.
Wyjedziesz?
Dobra, walnij mu w ryj, chłop, jak się odkuje i wyjdź, i ucieknij.
Mhm. Dobra.
No wyjdę, wyjdę, no już idę, idę.
Wyjedź stąd.
Jezus Maria, a nie mogę się chociaż posłuchać mojej oferty?
Ale jedna rzecz jeszcze. Mogę ci zadać pytanie? Praca w policji to jednak no, taka sztuka ekstrawertyctwa. Trzeba się trochę odzywać do ludzi.
Skop mu auto.
Widzisz, to jednak ty stąd wyjeżdżasz, a nie ja. Paru wodenta. Stary on wyjechał.
O, ale ma rację, ty! Ale ty w sumie?
A no? No on mnie ograł, on mnie ograł.
Zrobił 200 IQ. No.
Zostawisz kiedyś, będziesz tak stał.
A, to już mogę mówić. Mam do sprzedania trochę weedu. Ja myślę, że to jest fajny deal dla nas. Załatwię ci dobro Kali Weeda. No jakoś najlepsza tutaj, powiem ci, w mieście. Wchodzisz w to?
Ja myślę, że nie. A jak chcesz sprzedawać weed, to fajnie, żebyś miał zgodę GOW.
No to dobra, to polecimy grubiej. He, met, kry... Coś tego interesuje cię? Wszystko w plecaku. Na miejscu.
Nie, nie, ja nie potrzebuję.
Przełożony się nie dowie.
Ja nie potrzebuję takich rzeczy.
Dobra, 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 dzięki. <laughs> Stary, słyszałeś to?
Słyszałem to, chłopie.
Totalnie, totalnie.
Oho.
Ej, nie wiem, on jedzie za mną, właśnie jedzie za mną.
To będzie za tą... Jedzie za tobą?
I co on robi? Co on robi? On mnie nie zatrzymał jak tu.
No, za tobą jedzie. Co on robi?
Czemu we mnie wjechałeś?
No, zatrzymałeś się na środku.
Nie, jadę cały czas.
Tak.
To społeczniak.
Tak, to jest społeczniak jakiś, zaraz go rozstrzelam. O, ktoś w nią wjechał.
Biorę... Pojechał za nim, pojechał za nim.
Pojechał za nim, pojechał za nim.
Widać społeczniak, stary, widać.
<laughs> Wyszło mi czy nie wyszło? On był jakiś taki dziwny.
Wyszło. Po prostu spięty, ale wyszło, mam do ciebie mocniejszą tutaj zadanko. Musisz jechać za mną.
Dobra, jadę.
Wiesz, co to jest SANG?
Sang, to są szeryfowskie te słoty?
Nie, to jest National Guard.
Pieprzysz.
No.
No, armia USA.
No dokładnie. Słuchaj, jedziemy na ich bazę i musisz wjechać bramą północną, a wyjechać południową.
No.
I nie możesz dać się złapać.
Jesteś, chłopie, posserany.
Jak ci się to uda, chłopie, to jesteś Majestic Pro Meister.
I jakiś ham we mnie wjechał! W Fordzie Fieście!
Schamuję go!
<laughs> Nie, jadę już za tobą, stary.
A to ty! <laughs> O chłopie, co tu się dzieje?
Gdzie? Napad?
No?
I my tu ostatnio napad robiliśmy też.
Damian, na frytkę przejechałeś, chłopie.
Nie stój na drodze!
Ej, dobra, robię to, chłopie. Północna brama i południowa. Masz to, chłopie, jak w banku. Jestem już ustawiony.
Stary, powiem tak.
No.
O chłopie!
Zebranie jakieś mają.
Stary!
To jest
No.
Nie no, to chyba byłoby za grubo, jakbyś tam wjechał.
Wjeżdżam tam.
Nie, stary, bo nie wiem, czy bana nie dostaniesz.
Jest trochę.
Aż tak?
Ich jest tu, chłopie, z 30. Jak nie 40.
Dobra, może być.
Oni są w hangarze, stary, tylko tu jest...
Dobra, cię?
Witam, witam. Był sierżant? Kolesław?
On, stary, on jest z żadnej frakcji.
Czekam na bramie na niego, bo mam dla niego ważną przesyłkę z FBI.
On nie jest od nikogo.
On jest od nikogo?
Od nikogo.
Ja czekam na generała.
A w jakiej to sprawie?
A sprawa...
Stary, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Dobra, ej, nie wiem, czy oni mi nie muszą tego otworzyć. A nie, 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 wjeżdżam, dobra.
W hangarze tym pierwszym byli.
Ej, a mam jakoś z nimi w interakcję wchodzić? Czy mogę
Możesz, chłopie, przyjść, ubierz swoje ciuchy, powiedz, że jesteś generał Alberto Cwajtach. Chłopie,
nie, kurczę, chłopie. Dobra, ej, to się, chłopie, okropnie skończy i to ja schowam tylko broń.
Dobra, tylko poczekaj. Ogólnie administrator nam tutaj pozwolił zrobić to zadanko, więc nie karajcie dzika.
Proszę się na mnie nie gniewać.
To w dresie pójdziesz?
No nie, w dresie tam zadupcam.
Ej, to jest najmocniejsze zadanie, jakie chyba będziesz miał do zrobienia.
Pa, jaką mam uszatkę.
O chłopie.
I wezmę tą katanę, ściągnę. Muszę, wiesz, jakoś się przyodziać dobrze. I brodę jeszcze sobie dam.
Dobra, pasujesz, chłopie, pasujesz. Wiedź tam i chłopie musisz...
Ostro.
Nie no, stary, boję się o ciebie, ale spróbuj.
Mam modulator? Miałem chyba.
Miałeś, miałeś.
Dobra.
Po prawo ostatni hangar, na samym końcu.
Stary, Tutaj, dobra, jadę. O chłopie. Ja lecę, że jestem generałem jakimś z
Powiedz, chłopie, że jesteś od Ezekiela. Ale nie wiem, czy to nie jest jakiś support, chłopie. Bo jest na zielono się świeci, chłopie. Mogę być ja, próbuj, próbuj.
No pa, już ktoś za mnie idzie.
Dobra, dobra, powiedz, że jesteś generał Ezekiel. A czy generał Alberto Cwajtach.
Dobry! Sierżant Ezekiel z tej strony. Zastałem sierżanta Kolesława, jest wiadomość od generała. Opóźniono trochę.
Dobra, kolego, radziłbym ci stąd wyjechać i tyle.
Tylko jest problem, bo człowiek jest na południowej bramie i posadził tam bombę rzekomo. I to jest właśnie ta informacja od sierżanta Kolesława do generała. Ja jestem aktualnie teraz po cywilu, ale no dostałem taką informację, od razu tu przyjechałem powiadomić. Jest planowany zamach.
A pan najlepiej...
Proszę przekazać jak najszybciej, bo nie wiadomo, do czego ten człowiek jest zdolny.
Dobrze, przekażemy jak najbardziej.
Odmeldowuję się w takim razie do cywila. Uszanowanie. Ej, stary, dobrze to wyszło, czy nie?
Stary, dobrze, tylko szkoda, że nie wpada cała interakcja z tymi wszystkimi ludźmi. Wiesz, ich tu jest w środku?
Ej, ale ja bym musiał jakiś strój...
Poczekaj, stary.
Myślisz, Wdupcać się tam?
Dziękuję bardzo.
Coś powie, zobaczysz, co trzeba coś powie.
Choć nie jest to stare Ale i tak, i tak wszystkim bardzo dziękuję.
Jest tutaj ktoś.
Zapraszam HQ, żeby kucnęło przed szeregiem.
Chłopie, to jest strasznie poważnie.
Twarzą do pana Neptuna.
Stary, masz bombę?
Wszyscy, wszyscy.
Nie mam, totalnie nie.
Ale wiesz co ja mogę zrobić? Mogę wysadzić samochód.
No normalnie, no słuchaj, no jestem kapitanem pierwszego stopnia.
Czyli, bo ja mu napiłem jakiegoś ziomkowi makaron. Może wysadzić samochód?
Mogę obojętnie jaki samochód.
Słuchaj, powiem ci tak, lepiej powiadomić tych ludzi teraz, zanim ta bomba wybuchnie. To jest wiadomość od samego sierżanta Kolesława. Do generała mam pójść.
Bo stary jest zrespiony.
Dobra, i niech to wybuchnie, niech to wybuchnie.
Musisz cały czas tam gadać, bo ja mam pomysł. Gdzie ty jesteś dokładnie?
Jestem stary przed tym hangarem, mnie skuwają, musisz tu wysadzić coś.
Przed hangarem?
Właśnie.
Widzę, dobra stary, robię to, robię to. Dobra,
Właśnie, ten co mnie trzymasz. Imię, nazwisko mi przypomnij.
Mateo Gold.
Mateo! Człowiek był uzbrojony w auto z bombą i groził wjazdem.
Zrespiłem, stary.
Z tego co Kolesław przekazał, to trotyl i C4.
Okej, uwaga.
O Boże, no to fajnie.
Poszło!
Oj, mówiłem, a będziesz miał, chłopie, sąd wojskowy za to. Za to będziesz miał wyrok sądowy. Się Kolesław o tym dowie. Nawet nie Kolesław, generał. Lepiej mnie puść, gówniarzu.
Wkładaj go.
Mateo, ja muszę na słówko z generałem. Zajmiecie się nim?
Zrobić jeszcze raz coś?
Tak.
Przepraszam administrację, no ale to wiecie, pod content. Dobra stary, będzie akcja.
Proszę pana.
No i masz, babo placek. Buchło drugi raz.
I co?
I oni tak.
A czy to nie jest pańska wina?
Panie drogi, w jaki sposób? W jaki sposób?
Nadal pan się po prostu wylegitymował.
Ja to
Nie wiem, kim pan jest.
Potrzebuję wyższego stopnia, ma najlepiej generała, bo sprawa jest poufna i nie uważam, że pan jest kompetentną osobą do przekazywania tych informacji dalej.
Mam pomysł, co zróbmy. Powiedz tak o, jak mnie nie rozkujecie, to wybuchnie coś za 3 sekundy i policzysz. Raz, dwa, trzy i wybuch będzie.
Powiem tak.
Znajduje się pańska...
Gotowy?
Lepiej mnie puść. Nie, bo oni mnie wezmą jako traitora, ja się stary wymiguję.
A, dobra.
Lepiej mnie puść, bo coś tu Dawaj, dawaj.
Czekaj, znajdę miejsce. Powiedz, kiedy strzelać.
Jak się nazywa generał?
Pancernych? Ludwik Frusztuk.
A lądowych?
Powiem tak, lądowi niech się lepiej martwią tym. Dawaj.
Dobrze.
Oj, oni nie reagują na to, weź coś wypierdziel blisko nas, stary, jakąś furę tam.
Ich furę nie no, stary, nie wiem, czy to nie jest za mocne.
Stary, weź wysadź tą ciężarówkę. Ja powiem, że ładunki są wybuchowe.
Stary, to będzie za mocne chyba.
Trzeba go z jednostki wyprowadzić.
Na dachu mogę coś wysadzić, stary.
Dawaj, dawaj.
Bo będzie głośniej, to słychać. Gotowy?
Dawaj.
W stroju galowym niestety nie posiadamy. Bodykama.
No i widzisz, co się dzieje? Widzisz, co się dzieje? Nie dopilnowałeś bram!
I co?
Ja mu tam
te bomby wybuchają mi na...
Stary, cały hangar się zaczął jarać.
Na południowej i północnej bramie, bo tak my, czołgiści, mówimy na to, pancerni, to były ładunki. Puść mnie, puść mnie. Ej, wrzucił mnie do samochodu.
Widzę. Stary, jaki plan.
Mi mój pojazd ruchomy.
Ej, weź połóż ładunki, stary, przed nami, wysadź coś przed nami, jak będziemy jechać.
To ja to auto wysadzałem, stary.
Ha, o chłopie. Ty, ja mu taki makaron, chłopie, napijam, że to jest szok. Oni są w takim ciężkim szoku.
Wysadzę może moje auto, które tam będzie. Ono jest na wyjeździe.
Będzie?
Wysadzę, wysadzę.
To dawaj, dawaj.
Powiedz mi, kiedy będziecie blisko.
Ja wykonam telefon.
Stary, wysadziłbym jakieś auto, ale to będzie za mocne.
Skąd posiadam co?
Lepiej.
Tabletki kodeinowe.
No bo tłumaczę ci, kurwa, że jestem tutaj w pancernych, no.
Tak. Tylko że ekipa pancerna.
A to nie ma pancernych.
Nie, jest ekipa pancerna, w której nawet sam jestem.
Nie.
O shit.
Nie ma.
Nieoficjalnie jest. Więc nie wiem nadal, kim pan jest.
Wyższym stopniem, proszę mnie odprowadzić, puścić, już mi kurwa nie marnować czasu, bo mnie wkurzasz.
Wysadzę auto gdzieś obok.
Tylko posiada pan ciężką kamizelkę.
I wybuchło coś.
I co?
Nic.
Dobra, widzowie, to jest ostatnia akcja.
Dawaj, dawaj, stary, A chcesz się sam wysadzić?
Na ratunek.
O!
O tym mówiłem, o tym mówiłem, o tym mówiłem! Nikt mi nie wierzył, nikt mi nie wierzył! Bandyta mnie trzyma, mówiłem o atakach bombowych!
Wycofam panu te kamizelki nielegalne i poza tym to...
Do zwrotu one są w tej chwili.
Stary, patrz, co ja teraz zrobię.
Ja, stary, nawet nie mogę wsiąść do ciebie.
Witam serdecznie.
Witam, czy mogę pomóc?
To jest mój uciekinier, pan tajny agent Alberto.
Pana, proszę następnym razem nie
Proszę, to weź im powiedz, żeby mnie poddali. W sensie, Żeby mi oddali to, żeby mi oddali to.
Ale co oddali? Panowie, to jest tajny agent z Uzbekistanu, Alberto Swajtak.
Меня зовут Альберто Свайтак. Меня приехал туда, tu это машину pracować.
Czemu taki właśnie agent nie chciał pokazać żadnego dowodu na to, że nim jest jakiś...
Bo jest tajny, bo jest tajny.
To po co pan wyjawił to teraz przy cywila, przy agenta?
Jest tajny!
Kompetentny i będzie cię sądził. Bóg, Bóg, honor ojczyzna.
Miłość do ojczyzny, tak?
I drugiego mężczyzny.
Panowie.
Dokładnie.
Wy się nie wiecie, co się dzieje w tym mieście. Chcą zaatakować wam bazę. Tutaj Alberto przyjechał wam pomóc, a wy tak się odwdzięczacie? Stary, ja im dam legitymację.
Niestety dla mnie był cywilem zwykłym.
W takim razie oddaj mi teraz przedmioty moje służbowe.
Te przedmioty znikły.
To lepiej mi je oddaj.
Ręczę za niego. Pokażę mu legitymację.
Ja mu pokazałem certyfikat służby wojskowej.
To jest FIP.
Dokładnie, bo jesteśmy tajni.
Nie, potrzebuję epinefrynę.
Epinefryna jest, stary, nielegalna?
Właśnie nie wiem.
To ja robię tak, chłopie. Nie mam to gdzieś. Bomba!
Ej, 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 ej!
Stary!
<laughs> Ale żeś odwalił. Do mnie epinefrynę? Biegną, biegną za tobą.
Zostaw mnie, żywcem mnie nie weźmiesz! Jedź! To stary, jakiś Piotrek mi pomógł. Kończymy w tym momencie odcinek. Dzięki, Dzik, ogólnie zdobywasz 200 koła.
Przeprałem im stary mózgi. Ja na nich tak darłem mordę, tak się wczułem w rolę, naprawdę.
Dobra, stary, <laughs> dzięki ci wielkie, wpadajcie na kanał do Dzika. Dziękuję ci oczywiście za prezent i pamiętajcie o łapce i subskrypcji. O, pożegnaj się.
To było.
<laughs>
<laughs> Siema, siema.